Tydzień Bibliotek. Z tej okazji w Litewskiej Bibliotece Narodowej imienia Martynasa Mažvydasa wręczono nagrody i wyróżnienia dla najlepszych bibliotekarzy. Witalis Masianas.
Biblioteka to dziś coś więcej niż tylko miejsce, w którym można bezpłatnie skorzystać z zasobów literatury i prasy. To przede wszystkim otwarte i nowoczesne centrum kultury, a współczesny bibliotekarz to animator lokalnej społeczności.
Bibliotekininko darbas yra
Praca bibliotekarza to nie tylko wydawanie i przyjmowanie książek, to także praca na rzecz bezpieczeństwa informacyjnego, wykłady, prezentacje, projekty wpływające na dobrobyt całego kraju.
Biblioteki regionalne na Litwie pełnią funkcję lokalnych centrów, wokół których skupia się życie kulturalne poszczególnych miejscowości i gmin. Duża w tym zasługa bibliotekarzy. Najlepsi z nich zostali nagrodzeni podczas inauguracji Narodowego Tygodnia Bibliotek Litewskich.
Dla nas ważne jest, by obok tradycyjnej działalności bibliotecznej wprowadzać również innowacje. Myślę, że dokonaliśmy przełomu, wdrożyliśmy nowe usługi i to mnie ogromnie cieszy.
Spotkania z autorami, warsztaty twórcze, pokazy filmów i prezentacje książek tworzą intensywny program tegorocznego Narodowego Tygodnia Bibliotek Litewskich. Wydarzenia kulturalne odbywają się zarówno w bibliotekach regionalnych, jak i w przestrzeni wirtualnej.
Sektor biblioteczny jest niezwykle spójny, zjednoczony, rozumiejący potrzeby ludzi.
Narodowy Tydzień Bibliotek Litewskich odbywa się pod patronatem przewodniczącej Sejmu oraz Litewskiej Komisji Narodowej do spraw UNESCO i potrwa do 29 kwietnia. Organizatorem przedsięwzięcia jest Towarzystwo Bibliotekarzy Litewskich. Witalis Masenas, Info Wilno.